Jedziemy sobie. Wciskamy sprzęgło i obroty rosną. I na wciśniętym sprzęgle, nie wiem, nie zobaczycie tutaj, ale w każdym razie obroty się trzymają tak. Cześć, jeżeli wasze Subaru po odłączeniu akumulatora i nawet na zimnym silniku, jak zaczniecie tam stroić tą przepustnicę, tam poczekacie 10 minut na wolnych obrotach bez obciążenia i tak dalej, żadnych elektrycznych rzeczy powłączanych i dalej robi takie cyrki, że spadają obroty i zaraz rosną. Teraz mam wciśnięte sprzęgło i moje obroty tak o ładnie się zachowują i dopiero po chwili spadają, to znaczy, że musicie jeszcze się trochę tym zająć. Mianowicie to, co potrzeba zrobić, to to, że na ciepłym silniku trzeba stroić tą przepustnicę. W moim Subaru Impreza 2003 rocznik, 2 litry benzyna plus LPG, to pomaga. Jeżeli ja stroję przepustnicę, adoptuję, że tak można powiedzieć, tak? Jeżeli ją adoptuję na zimnym silniku, zawsze mam takie same objawy, że po wciśnięciu sprzęgła moje obroty po prostu trochę spadają, a potem rosną i zachowują się tak niestabilnie. To znaczy właśnie, że trzeba ją jeszcze raz wystroić. I ja robię to tak, jak jest ciepły samochód, stawiam go, ściągam klemę, wciskam 3 razy pedał stopu, żeby się rozładował komputer i znowuż podłączam klemę i 10 minut sobie auto chodzi. Najpierw jeszcze przekręcam kluczyk, żeby sobie trochę był na zapłonie. Nie odpalam, dopiero po tam 10 sekundach odpalam i chodzi 10 minut i potem już nie mam żadnych w ogóle problemów z tym. Można jeszcze zrobić tak, że znowu go zgasić i znowuż go odpalić, żeby 5 minut pochodził i potem to już jest zaadoptowane jak należy. Nie wiem czemu lepiej adaptację robić na ciepłym silniku, wtedy nie ma takich jakichś dziwnych objawów. I już to sprawdziłem niejednokrotnie, jak tak zrobię, to mi nie rosną obroty tak do 2000, kiedy wysprzęglam, kiedy jadę i tak dalej, nie? Nie dzieje się to. Już jesteśmy po adaptacji przepustnicy na ciepłym silniku i możemy zobaczyć od razu. Tutaj zaraz będę mógł spokojnie się włączę do ruchu i wcisnę sprzęgło. Proszę bardzo, co się dzieje. Wszystko jest tak jak należy. I już nie będzie problemów. Jedziemy, żeby jeszcze raz potwierdzić. Wciskam sprzęgło i obroty spadają. <clears throat> Więc jeżeli ktoś z Was ma jeszcze taki problem, jeżeli by zrobił adaptację i tak dalej i dalej ma problemy, to musi zrobić to na ciepłym silniku. Tak jak pokazałem w filmiku.